No witam. Dzisiaj poruszę sprawę strony YouTube. Mam pytanie, co, co to oznacza trollować kogoś? Bo ja tu nie kapuję za bardzo. Trollować. Jakieś grupy na YouTube? Kiedyś YouTube jak się stworzył, nie było trollowania, nie było żadnych grup, które wy zrobiliście sami jako dzieci robicie. Trollować kogoś. Gdzie macie szacunek? Ktoś wystawia na przykład śmieszny filmik, czy nie wiem, filmik związany czymś, wy już trolujecie kogoś. Gdzie macie szacun do drugiej osoby, która nagrała ten filmik jakiś? Brak macie szacunku. Jesteście gówniania, gówniarzami, a nie dorośli ludzie, którzy naprawdę mają jakiś szacunek. Trollować. I co z tego macie? Gówno z tego macie, z trollowania. Wy się jeszcze w takie bawicie? Trollować kogoś? Bez sensu? Nie macie jakiegoś innego pomysłu? Innych yy, hobby niż trollować kogoś na YouTube? Strona YouTube się zrobiła już śmieciem, a nie stroną jak kiedyś była. Przez was, to właśnie przez was YouTube, przez trollowanie wasze, już nie jest to YouTube co kiedyś. Bo wy trolujecie kogoś bez sensu, bo ten na przykład nie umie wypowiedzieć się, tamten nie umie na przykład usłowić się dokładnie, powiedzieć dokładny tekst, tamten jest za brzydki, tamten ma mm, mordę brzydką, nie wart i tak dalej. I tak dalej. I wy tak trolujecie? Aż, aż, aż mi się śmiać nie, nieraz chce, jak to czytam na komentarzach pod filmikami. Że kogoś trolujecie. No co, piszecie głupie komentarze i się z tego śmiejecie? Ja z tego się śmieję. Z was śmieję się, że trolujecie kogoś bez sensu. I wasze te głupie komentarze. Myślicie, że to rusza innych ludzi? Za głupi jesteście, żeby tak trollować kogoś na ten temat. Ja akurat nie mam nic do tego. W dupie mam ludzi, którzy trolują. Bo mam jakiś szacunek i nie troluję, jak wy trolujecie kogoś bez sensu. Bo ten jest za bardzo brzydki, ten nie umie dosłowić się, ten nie umie powiedzieć dobrze, tamten nie umie coś.
Każdy w sobie ktoś ma chorobę. Ten ma chore na, chory jest na wymo-, wymowę, tamten jest chory na głowę, tamten ma coś. Każdy jest chory. Poka- popatrzcie na siebie. A nie kogoś trollować bez sensu na YouTube. Myślicie, że jesteście bossem to YouTube? Że wy jesteście górą wszystkiego? No bez sensu. Brak szacunku macie po prostu tego wszystkiego. I tyle można powiedzieć na ten temat. Ja wiem, w którym roku się YouTube stworzył. I nigdy nie było takiego śmiecia, jak teraz wy zrobiliście z YouTube śmiecia. To wy zrobiliście ze strony YouTube śmieci. A nie którzy wystawiają. Bo wystawiają, bo wystawiają. Chcą pokazać swój szacunek, swoje, swoje zdanie. A wy trolujecie bez sensu. No gdzie, gdzie macie ten szacunek głupi? To dziecko, które ma dziesięć lat, już ma szacunek jakiś. I nie, nie robi takiego numeru, jak wy to robicie. Trollować kogoś jeszcze. Bez sensu. Zajmijcie się robotą, robotą, sorry, robotą. Szukanie roboty. Bo bieda zaczyna się robić w Polsce. A właśnie przez takich ludzi, którzy nie pracują. Czyli wy. Niedługo to będziemy suchy chleb przez was jedli, ale to jest nie nasza sprawa. Będziecie dopiero trollować, że bieda w Polsce. Połowa użytkowników to siedzi dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery na, na YouTube. Bo nie pracują. Bo im jest nie wart pracowania, tylko trollować kogoś bez sensu. I to jest wasze całe życie na stronie internetowej. Gdzie rodzina, gdzie dziewczyna, gdzie na przykład wyjście, wypady z chłopakami. Gdzie macie to to? Wy siedzicie dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery i koniec. I trolujecie bez sensu. Aż mi się nieraz śmiać chce, jak wy piszecie jakieś bzdury, które w ogóle nie są wzięte do życia. Nie są przydatne w ogóle do życia. To trollowanie wasze. Weźcie się może wreszcie do roboty. Normalnej, a nie jakieś głupie komentarze, głupie zachowania. Bo naprawdę przez was wszystko będzie bieda. Już jest bieda. I chcecie dalej tworzyć tą biedę? Bo mi się wydaje, że chyba byście chyba nie chcieli mieć biedę.
Bo ani byście nie, nie mieli internetu, ani kompa, ani yy, prądu, ani niczego. Tak, tak będzie bieda niedługo. Za trzy cztery lata. Właśnie. Bo wam się nie chce iść do roboty. Tylko trollować, komentować, wysyłać, kopiować filmiki komuś na inny kanał. I rozsyłać po wszędzie po necie. I to jest wasza praca. I brak szacunku właśnie macie. Można tyle streścić wszystko. Po prostu wy macie brak szacunku i tyle. Trollować. Śmiać mi się chce z was, jak trolujecie bez sensu. Do czego wam to jest potrzebne? Do życia? Do, we do wytarcia dupy? Przeproszenie? Bo chyba tak. Weźcie się za, za szukanie roboty, to pogadamy na ten temat. Trollowaniem. A nie zajmujecie się rzeczami, które w ogóle w życiu nie są przydatne. I poprawcie tą stronę YouTube trochę. Trochę szacunku dla firmy, która zrobiła wam, nam i wam stronę YouTube, żeby wystawić z, z filmiki, zdjęcie, muzykę. Szanujcie tą robotę trochę, a nie robicie z, z, ze strony kurwa śmieci. Rozumiecie? Na ten temat? Czy macie tak w główce popierdolone, że po prostu nie wiecie, że wy śmiecie robicie z tego? Grupy kurwa. Może grupa A A A zaczniecie wpisywać. Po prostu żal mi jest was, że wy tak podchodzicie śmiesznie do życia. Ale to jest już nie moja sprawa. Ja po prostu powiedziałem, co powiedziałem na ten temat. Trollować możecie trollować sam, sam siebie. Nie kogoś innego. I miejcie trochę szacunku do osoby, która naprawdę chce pokazać światom swoje zdanie, swoje hobby, swoje i tak dalej, i tak dalej. A nie trolujecie. Zastanówcie się troszkę. Bo długo nie pociągniecie na tym. Wylądujecie w gównie. I ktoś was będzie pierdolił ostro. Bo wy pierdolicie kogoś, to ktoś was wpierdoli na to gówno. I was będą trollować. Myślicie, że jesteście yy, górą YouTube? Bogiem jesteście, to wy stworzyliście tą stronę YouTube?
Chyba nie. To się zastanówcie na ten temat, co ja tu przekazałem informację. I po prostu na drugi raz nie trolujcie nikogo, bo to jest brak szacunku i robicie z, z siebie śmiecie i gówniarza na ten temat. Po prostu powiedziałem, co powiedziałem, co tu czytam i opinię swoją daję tutaj publicznie. Na drugi, na drugi raz zastanówcie się, kogo macie trollować, kogo nie lepiej. Trochę szacunku, a nie siebie robić pajaca, bo trollować. W ogóle zobaczcie, co to jest trollować w słowniku. Co to oznacza dokładnie. Bo gówno wiecie na ten temat, wiecie, widzę na słowie trollować. Znaleźliście jakieś słowo trollować i ciągle u- używacie trollowanie. Przeczytajcie, to zrozumiecie. Na razie.